Test gazu marki Anti Dog. Pojemność sześćdziesiąt trzy mililitry. Data ważności jest to czerwiec dwa tysiące osiemnasty rok. A więc cóż, trochę pomieszamy i rozpoczynamy. Dosyć czerwona substancja o zapachu z-, zmywacza do paznokci. Cóż, zasięg około, nie wiem, trzy metry orientacyjnie. Jest wiatr, jak widać, także trudno mi jest to ocenić. Dysza T W tysiąc. Producent jest to, może tutaj będzie widać, to jest niemiecki gaz. Posiada atest Państwowego Zakładu Higieny. Dobra.